Witajcie z powrotem. Dzisiaj zajmiemy się, tak jak zapowiadałem ostatnio, yy, zamienieniem naszego modelu. No dobra, tak ogólnie. Połączymy sobie naszą aplikację z wewnętrzną bazą danych. I żeby to zrobić, no dobra, i oprócz tego to jeszcze sobie zrobimy, yy, będziemy dodawali do tej bazy danych pizzę i potem będziemy wyświetlali wszystkie pizze, które dodaliśmy do naszej bazy. Czyli zamiast wyświetlać jednej, to będziemy wyświetlali całą listę pizz, których będziemy dodawać. To zacznijmy może od tego, że wejdziemy sobie do modelu pizza i jego musimy odpowiednio zmodyfikować. Także ten, ten nasz model pizza to będzie w takim, tak najprościej mówiąc, to będzie tabela S Q L-owa przetrzymująca pizzę. Czyli wszystkie pizze, które będą w naszym, w naszej bazie danych, to będą tworzone za pomocą tego wzoru. Żeby to zrobić, to po pierwsze tutaj musimy dodać anotację entity i po drugie tutaj musimy dodać I D. O, widzicie, pokazuje, że musi być primary key, czyli musi być jakiś, jakaś wartość, którą będziemy odróżniać poszczególne pizze, więc dodamy sobie I D. Dobra, long I D. No i musimy to, musimy dodać odpowiednie anotacje. Więc napiszemy sobie tak private i uwaga, i tu nowe rzeczy. Będzie tak I D, żeby było wiadomo, że to jest I D i generated value, czyli nie będziemy podawali nigdzie tego I D, będziemy je po prostu generować. No a dodatkowo przydałby nam się setter, y, tfu, getter nam się przyda, więc sobie wygenerujemy getter. Ok. No, przekleję go sobie, żeby to ładnie wyglądało. Może tutaj. Dobra. E, tutaj w zasadzie to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o naszą pizzę. Stworzyła nam się, stworzono, stworzyliśmy entity. I co teraz musimy zrobić? Musimy stworzyć tak jakby repozytorium naszej bazy danych. Więc stwórzmy sobie nowy pakiet.
Pakiet nazwiemy repository. Dobra. No i stworzymy sobie nowe repozytorium. Repozytorium niech będzie Java Class. I tutaj robimy oczywiście pizza repository. Dobra. No i pierwsza rzecz jest taka, że to nie do końca będzie klasa. To będzie interfejs. I ten interfejs będzie dziedziczył, mm, tfu, nie będzie dziedziczył, będzie rozszerzał e, CRUDRepository. Co to znaczy? Mm, to znaczy tyle, że Spring Data e, z automatu wygeneruje nam metody, którymi będziemy mogli zapisywać i wyciągać z tej bazy danych to, co jest nam potrzebne, bez używania żadnych kwerend S Q L-owych. Tutaj jeszcze musimy napisać, jaki obiekt to będzie przechowywało, czyli pizza i long. Dobra. I to, jeżeli chodzi w zasadzie o, o przechowywanie danych w bazie, to to w zasadzie jest tyle. Nic więcej nam nie jest potrzebne. To, co teraz zrobimy, to zmodyfikujemy nasz kontroler tak, żeby wyświetlał nam mm, żeby wyświetlał nam listę wszystkich pizz. No i żeby zapisywał nam gdzieś te pizze. Więc co do tego musimy zrobić? Mm, najpierw tak, może najpierw zapisywanie. Tutaj, mm, kiedy będziemy klikali, kiedy będziemy wysyłali ten request do e, dodania pizzy, dodamy sobie coś takiego. Dodamy sobie, mm, aha, jeszcze zanim to zrobimy, musimy zaimportować naszą pizzę repository. E, więc do tego od razu sobie wstrzykniemy zależność autowired pizza repository pizza repository. I teraz, bo to chyba jest pierwszy autowired, jakiego używamy. Co, to, co tu się dzieje? E, Spring mm, znajdzie nam to pizza repository, które my stworzyliśmy, i on nam mm, w tym miejscu stworzy ten obiekt. I my z tego już możemy korzystać. To jest bardzo duże ułatwienie, nie musimy tutaj tworzyć jakichś konstruktorów, przez te konstruktory przekazywać jakieś, jakieś zależności. To działa już automatycznie. Dobra, to co mamy z tym pizza repository zrobić? Pizza repository kropka save. No i co mamy zapisać? Pizzę naszą, tą, którą podaje użytkownik, czyli ten modal.
No dobra, jeżeli chodzi o zapisywanie, to tyle. To jeszcze ostatnia rzecz, którą tutaj w tym kontrolerze musimy zrobić, to zrobić kolejny endpoint, który będzie nas przerzucał do kolejnego widoku, którym będzie tabela ze wszystkimi pizzami. Więc podobnie jak ostatnio, getMapping. Teraz jaki adres tutaj podamy? Ja może napiszę all pizza, pizzas. Dobra. I metoda analogicznie public string all pizzas model model. No dobra. Teraz tutaj z racji tego, że nie będziemy przekazywali jednej pizzy, tylko całą listę pizz, musimy stworzyć tą listę. Więc list pizzas e. Jeszcze czego to są listy? Czyli to będzie lista przechowująca pizzy i ona się będzie nazywała, no może tak nazwijmy, all pizzas. Dobra. I to się równa, i tu znowu skorzystamy z naszego repozytorium. Kropka. O, od razu się pojawia find all. No i wyskakuje ładny błędzik. Musimy to jeszcze skastować na listę. Tak, no bo to jest po prostu typu yy, iterowalne. Musimy to zamienić na listę. Dobra. No i w zasadzie zostały nam dwie rzeczy. E, mamy już stąd z naszego repozytorium, gdzie wcześniej zapisujemy te pizze, czyli będziemy je dodawać. E, tu wyciągamy wszystkie, jakie są. No i potem te wszystkie będziemy wyświetlać. No ale musimy mm, jakoś przez model przekazać te wszystkie pizze, więc add attribute i analogicznie jak, jak w tym przypadku, tylko tutaj zamiast pizza nazwiemy sobie ten atrybut all pizzas, pizzas i tutaj też all pizzas, dobra. No i zwróćmy sobie jakiś nowy widok, który będzie przechowywał tą naszą tabelę. No, tak.
No dobrze. Jeżeli chodzi o kontroler, to byłoby na tyle. Więc no co, pozostaje nam stworzyć ten widok. Więc w templates tworzę sobie nowy plik H T M L. No i jak go muszę nazwać? No muszę go nazwać tak jak ten widok, do którego się tutaj odwołuję, więc piszę pizzas. No dobrze. To jak teraz do tego podejść? Tytuł możemy sobie nazwać all pizzas. To większego znaczenia nie będzie miało. I co? No i teraz mm, cała magia będzie się działa w tym body. Eee, więc stwórzmy sobie może najpierw jakiegoś diva, który będzie nam to wszystko przechowywał. I teraz w tym divie chciałem zrobić coś takiego. Mm, to jest dosyć istotne, bo może być taki przypadek, że nasz model, który będziemy przekazywać, będzie pusty, nic tam nie będzie. Więc musimy się na taki przypadek przygotować i sprawdzić, czy to, co otrzymujemy, nie jest puste. To sobie teraz zaimportujemy, więc sprawdzamy. Jeżeli i tu będzie taka fajna składanka. Uwaga, coś takiego i coś takiego. I teraz list lists kropka is empty i tutaj w nawiasie all pizzas. Czyli jeżeli ta nasza lista all pizzas, którą stworzyliśmy sobie tutaj, tą all pizzas, będzie pusta, to to się nie wykona, bo tu jest, jeżeli nie jest pusta. Ten wykrzyknik nam tutaj sprawia, że, to jest, że negujemy to is empty, czyli nie jest empty, czyli jest pełna, czyli coś tutaj mamy. No to się wykona to. No i co się wykona? Zróbmy sobie jakiś, jakiś header. Uh, all pizzas. Dobra. No i teraz bardzo, no zaraz będzie clue naszego, na, naszego, naszej listy. Będziemy musieli skorzystać z pętli for. Ale to najpierw stwórzmy sobie tabelę. Zróbmy może jakiś border.
No i teraz trochę przypomnienia z H T M L-a, czyli tworzymy sobie wiersze. W środku wierszy tworzymy sobie o, kolumny. Takich kolumn sobie zrobimy trzy. No bo pierwszą mamy na I D, drugą mamy na nazwę i trzecią na size. I teraz tutaj prawie analogicznie, ale nie do końca. Mm, bo tutaj w tym T R musimy zrobić naszą pętlę for each. Więc T H each o, each pizza w all pizzas, czyli dla każdej pizzy w naszej liście all pizzas będzie się wykonywało to, co zaraz napiszemy. No i do tego T H object, czyli to wszystko po kolei będzie się zapisywało w obiekcie pizza i z tego obiektu będziemy korzystali. Z tego obiektu będziemy korzystali. To znaczy, może źle to tłumaczę. To, to jest odpowiednik naszego modelu, czyli to z takiego modelu będziemy korzystali, z modelu pizza, z tego tutaj. O, teraz może ma to więcej sensu. Więc tak, mm, robimy sobie T D. To sobie znowu trzy razy skopiuję. A ja, i teraz tak, albo nie, może to sobie później skopiujemy, żeby za dużo się nie napisać. No i znowu T H, T X, tekst, to w zasadzie było już, równa się Dolar. I teraz tu będzie pizza kropka I D. I teraz to sobie skopiujemy. I jedna różnica to taka, że tu będzie name, tu będzie size. Czyli tak, z tej pizzy, z każdej poszczególnej będziemy sobie brali I D i wypisywali tutaj, potem name wypisywali tutaj i size wypisywali tutaj. No i to w zasadzie tyle. Odpalmy to sobie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Strona działa tak, jak działa ostatnio. Dodamy sobie jakąś pizzę. Niech będzie znowu hawajska. O, się pokazuje już. Niech będzie mała. I submit. Dobra, pokazała się. Cofniemy sobie. Niech będzie jeszcze hawajska, może duża. Submit. No i teraz, jaki tam był adres? Sprawdzamy sobie w kontrolerze. All pizzas. Możemy to sobie nawet skopiować. No jest. Lista naszych pizz. I D generowana automatycznie. Nazwa, size. Jeżeli byśmy dodali kolejną pizzę, oczywiście e, może jakaś inna by się przydała. Może jakaś wiejska, duża. I znowu all pizzas. Mamy kolejną pizzę. No i w ten sposób sobie generujemy, generujemy sobie powiększającą e, się listę.